Tak, tak, to właśnie tam, w Poczerninie, spotkało się ponad stu wędkarzy, aby rozpocząć wspólnie sezon trociowy dwa tysiące dwudziesty. A teraz już Sebastian Stachyra, prezes stargardzkiego koła P Z W Ina. Ilu rzeczywiście zawodników stanęło w szranki?
Pisało się sto piętnaście osób i wszyscy przybyli.
Pogoda troszeczkę nie dopisała, ale niektórzy stwierdzili, że to właśnie dobrze i stąd te fajne wyniki.
Yy, tak, no ja wiem, no wyniki pięć sztuk, no, no chyba wyniki nie są złe, sto piętnaście osób, pięć ryb. Yy, największa rybka siedemdziesiąt sześć centymetrów, samica, no pogoda, no pierwszego stycznia była bardzo podobna pogoda, padło dużo więcej. Myślę, że, że i tak jest niezły wynik.
No przynajmniej przy rozdaniu nagród deszcz tam nie padał.
Przynajmniej na sam koniec odpuściło trochę.
Złowione trocie mogliśmy oglądać zarówno podczas mierzenia, ale też ułożone na igliwiu. Ta największa, którą złowił Adam Belka, wróciła do wody i możemy ją podziwiać tylko na zdjęciach. Adamie, jak się walczyło?
Szybki hol, bo dwie minuty około.
O, to nawet dosyć sprytnie to się...
Dosyć sprytnie. Trzeba było wejść do wody, bo trudny dostęp był do, do brzegu. Ale udało się.
Yy, na co?
Wahadełko.
Na wahadełko.
Wahadełko miedziane.
Miedziane. To yy, druga już taka wielka ryba, bo pamiętam przed rokiem. Yy,
Przed rokiem też było, cztery centymetry więcej.
to...
Największa ryba, a y, puchar. Zapraszamy za najdłuższą rybę, siedemdziesiąt sześć centymetrów. Adam Belka, brawo!
Nad Inę przyjechał też dyrektor Biura Zarządu Okręgu Polskiego Związku Wędkarskiego w Szczecinie, Rafał Pender. Panie Rafale, trocie od początku roku padały nie tylko tu, ale nad Regą również.
Tak, na Redze też y, możemy się pochwalić fajnymi wynikami. Wędkarze połowili kilka srebrniaków, y, też kelty się trafiały i wiemy też o rybach złowionych takich ponad czterokilogramowych.
No.
Dziękuję wszystkim. Życzę szczęśliwego powrotu do domu i jutro z powrotem na rybkach pewnie zobaczymy się.